Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak wgrać launcher z Xperii Z do Xperii Soli. Od razu wspomnę, że aby to zrobić, potrzebujemy roota i CWM. A na dodatek mod ten działa na Xperii Soli U i P. Więc pobieramy trzy pliczki z opisu i wrzucamy je na pamięć naszego telefonu. Następnie w telefonie wchodzimy w aplikację Root Explorer, zjeżdżamy do folderu System, wchodzimy w folder app, w prawym górnym rogu zmieniamy z RW na RO i odszukujemy aplikacji Home. Ok, jak mamy tę aplikację, przytrzymujemy na niej palcem i dajemy rename. Na końcu dajemy old. Klikamy OK. Teraz szukamy aplikacji On Off Tools. Ok, jak mamy, przytrzymujemy, dajemy rename i zmieniamy na końcówkę old. Teraz szukamy aplikacji Recent Calls Widget. Oj, nie to. Ok, jak mamy, ta sama procedura, rename i końcówka old dodajemy. Ok. Teraz dajemy wstecz i wstecz. Na sam dół zjeżdżamy, dajemy SD card i te trzy pliki, które przedtem wrzuciliśmy, kopiujemy, czyli dajemy przycisk menu i dajemy multi-select. Zaznaczamy aplikację On-Off Tools, Recent Call Widget i aplikację Home. Teraz na dole dajemy copy. Teraz dajemy wstecz, wchodzimy do folderu System, App i dajemy paste. Po wklejeniu szukamy aplikacji Home. Przytrzymujemy na niej palcem, zjeżdżamy na sam dół, chociaż nie, nie na sam dół, dajemy opcję Permissions i zmieniamy na RWRR, tak jak widzicie. Klikamy OK. Teraz szukamy aplikacji On Off Tools. Przytrzymujemy na niej palcem, dajemy Permissions i znowu RWRR. OK. Teraz szukamy aplikacji Recent Calls Widget. On tu jest. Przytrzymujemy, znowu Permissions, RWRR. Takie uprawnienia. Klikamy OK. Wychodzimy z programu.
I wyłączamy nasz telefon. Jak telefon się wyłączy, włączamy go ponownie. Teraz możemy wpisać kod PIN. I jak widzicie, mamy już zmieniony launcher. Jest to już launcher z Xperii Z. Widgety musicie załadować sobie na nowo. Ok, także wielkie dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, komentowania, postawienia kciuka w górę pod tym filmem, a także zerknięcia na mój fanpage na Facebooku. Dzięki za oglądanie. Cześć!